To jest ostatni wywiad przed wielkim finałem. Na kanapach Michał Szpak, zespół Owee. Czego się spodziewacie po finale? Czy jest stres, czy nie ma stresu?
Stres jest wielki. To już jest finał. Powiem wam, że przeciorali nas tutaj straszliwie. Od poniedziałku tak naprawdę mamy codziennie próbę, a mamy już sobotę, więc mam nadzieję, że będę w stanie jeszcze zaśpiewać w ten magiczny wieczór. Jesteście zmęczone, czy nie?
Super jest, bardzo fajnie.
Czyli nie jest zmęczona Osa. Osa nie jest zmęczona.
Ja jestem strasznie przemęczona, 2 razy dziennie próby, wchodzimy późno spać. <laughs> No ale musimy dzisiaj dać radę.
Tak, no dzisiaj 100% musi być.
No jak zawsze, zmęczone, ale szczęśliwe, to na pewno.
Nie, no ja jak widać jestem wypoczęta i <laughs> bardzo świeża, ale tak naprawdę nie, no już tak, Color of my life.
Jest super.
A wy codziennie gracie, ty codziennie śpiewasz ten numer. Czy ilość tych prób nie sprawia, że po prostu wam to już totalnie weszło w rutynę, w tryb? Wychodzimy, robimy, schodzimy, czekamy.
Myślę, że nie, dlatego że każda próba jest zupełnie inna. No, wczoraj mieliśmy opening, więc doszło coś innego. Poza tym ostatnie próby wieczorne są rejestrowane, one są przed jury, więc człowiek inaczej, wchodzi cała publika wtedy, więc czujemy się rzeczywiście jak na koncercie. To jest fajne, że możemy się przyzwyczaić do tego, że gramy tak naprawdę tego samego joba, którego gramy wieczorem. No bo tak jest, ale no jest to coś zupełnie innego. Dzisiaj rano też dostałem fantastyczny filmik z podziękowaniami od różnych gwiazd z Polski. To było niesamowite i na pewno poprawiło mi to humor i dodało skrzydeł. W związku z tym mam nadzieję, że dam z siebie wszystko. Znaczy, ja wiem, że dam z siebie wszystko i mam nadzieję, że wyjdzie tak, jak chcę.
Czy gdzieś tam w waszych głowach zaczyna kiełkować ta myśl, a co będzie, jak wygramy?
Jeżeli wygramy, będziemy na pewno bardzo szczęśliwi. Nasza Akademia Muzyczna będzie pewnie dumna, może dostaniemy taryfę ulgową na egzaminach. Myślę, że rodzina też będzie bardzo dumna i to chyba będzie dla mnie najważniejsze.
Ja się będę bardzo cieszyć, tak jak koleżanka. I no i co, i Eurowizja w Krakowie, tak chyba? Także fajnie.
Kraków albo Warszawa, to już niezależne jest od nas. My już tak naprawdę zwyciężyliśmy, przeszliśmy do finału i to jest fantastyczna świadomość. Ja jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem teraz.
Gdyby udało się zdobyć jakieś wysokie miejsce, to na pewno byłoby coś niesamowitego i myślę, że cała Polska też byłaby dumna.
Myślę, że Polska już się bardzo dobrze pokazała. Wszyscy Michałowi klaszczą przed i po występie i naprawdę nawet w takich luźnych rozmowach pomiędzy konkurentami da się zauważyć, że piosenka Michała bardzo się podoba i w końcu nasz kraj jest mocno zauważony.
Dla mnie Eurowizja to już przede wszystkim jest mega wyróżnienie, że możemy reprezentować swój kraj.
Cholera, jestem muzykiem na międzynarodowym festiwalu. I w sumie teraz to chyba już nie jest ważne tak naprawdę, czy to będzie pierwsze miejsce, czy piąte, czy 18. To już jest super osiągnięcie i fajnie, że mogę być z tymi ludźmi tutaj.
Trzymam kciuki, idźcie wygrywać. Albo dobrze się bawić.